No to wieczór. Komary. Zobaczyć, która godzina. Druga. O, właśnie. O, Krzysiek. O, właśnie wczoraj dzwonił. Mogę powiedzieć, że tam, gdzie z Pato jeździliśmy na wioskę, tam, czy tam krowy zbierają, czy co, kaczki, czy kury, czy nie wiadomo co, to po prostu mnie to ogółem nie interesuje. O, ale właśnie wczoraj zadzwonił, a ja tam się nie wybieram, bo ja i Krzysiek ma inne też zajęcie, a nie jakiś czyjś gnój pilnować, jak to się mówi. O, i właśnie zadzwonił Paweł z Wolenia, no to z Violetą jest. Violeta właśnie chciała mnie w jakiś sposób ściągnąć, żebym ja tam przyjechał i po prostu, żeby mnie po prostu zbanować. Następny kanał. Niech oni się sobie sami się turlają, śpią, nie wiadomo co oni robią tam. Ale ogółem dobrze ja na ten temat wcześniej się wypowiedziałem, bo mnie ogółem co zabawa nie interesuje, jak to się mówi. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam. I nigdzie się nie wybieram, bo mam swoje, a nie oglądać czyjeś gówno, smród, w jakiś sposób pomagać? A kto mi pomaga? Mnie nikt nie pomaga. Mnie ten z Mercedesa to wrzucił mi tego pornusa i dostałem bana. I na ten temat nie mam ochoty. Ja muszę sam w jakiś sposób zarabiać na swoje utrzymanie. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. O, Na pewno Asia Basia śpi sobie smacznie, nie śpi, żeby i ogółem. A próbowałem się właśnie do Szwecji dodzwonić, ale nie mogłem się dodzwonić. Zaraz trzeba iść spać. Bo dzisiaj niedziela już po drugiej. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No trzeba będzie później. O, jeszcze nie. O. Maślanka truskawkowa. Bardzo dobra jest ogółem. No i ogółem dobrej niedzieli życzę wam. Tylko nie na wiosce. <laughs>